Bezpieczeństwo w naszym mieście jest najważniejsze. Dbamy o naszych mieszkańców. Pod naszą szczególną taką opieką są osoby najmłodsze, też osoby starsze, które mają często problem, żeby przejść na drugą stronę jezdni. W związku z tym ponawiamy nasz projekt. Projekt, który polega na bezpiecznym przeprowadzaniu osób, czy to uczniów, czy to właśnie seniorów na drugą stronę ulicy. Projekt ten realizujemy wspólnie z Centrum Integracji Społecznej, naszym miejskim. Jest to niezwykle też ważne, dlatego, bo dzięki temu projektowi, oprócz oczywiście bezpieczeństwa, też wspieramy osoby wykluczone społecznie. 13 takich osób zostało zatrudnionych i mam nadzieję, że ten projekt w naszym mieście się sprawdzi. Zabezpieczyliśmy środki w budżecie miasta na ten rok. Ten projekt chcemy też realizować do końca roku szkolnego i mam nadzieję też, że w latach następnych będzie on kontynuowany. Ten projekt rozpoczynamy w miejscach o natężonym ruchu. Między innymi, tak jak Państwo widzicie, jesteśmy na rondzie Kościuszki, miejscu, w którym wielokrotnie też padały wnioski od mieszkańców, często też radni na sesjach Rady Miasta wypowiadali się w kwestiach zwiększenia bezpieczeństwa właśnie na tych przejściach dla pieszych, bo mówimy też tutaj przecież o kilku przejściach dla pieszych, stąd między innymi w tym miejscu w chwili obecnej są 4 osoby, które wspierają osoby w przeprowadzaniu na drugą stronę ulicy. Może będzie ich jeszcze więcej oraz też w pobliżu szkół. Mam nadzieję, że też mieszkańcy Łomży, jak zobaczą, że ten nasz projekt się sprawdza, to również pojawią się też nowe miejsca. Póki co na razie ruszamy w tych kilku miejscach, właśnie tutaj Rondo Kościuszki, Wojska Polskiego, ulica Zawadzka, czyli przy placówkach oświatowych. Też pamiętajmy o tym i też w związku z tym, że mówimy o bezpieczeństwie, mówimy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym, to również apeluję o to, żeby właśnie już w tym okresie jesienno-zimowym nasi najmłodsi mieli przy sobie odblaski, które przecież w łatwy sposób można umieścić, czy to na plecakach, czy na kurtce. My taką akcję związaną właśnie z promocją odblasków ruszymy niebawem z bardzo wytężonym Działaniem, bo przez lata ją prowadzimy i zawsze jak dzieci, czy to odwiedzając Urząd Miejski, czy ja też odwiedzam, zawsze takie odblaski im przekazuję, ale w najbliższym czasie też na naszych łomżyńskich ulicach będziemy takie odblaski rozdawać i najmłodszym, i seniorom, i wszystkim mieszkańcom naszego miasta, więc zachęcam osoby do tego, żeby te odblaski nosiły i przekazywały je swoim dzieciom. Dziękuję.
Do działania tutaj wspólnie z miastem zostało zaangażowanych łącznie 13 osób, które dbają w godzinach od 7:30 do 10:30 i w godzinach 13:30, 16:30 dbają tutaj o bezpieczne przechodzenie przez przejścia. Centrum Integracji Społecznej w Łomży zajmuje się osobami zagrożonymi wykluczeniem społecznym i wykluczeniem zawodowym. Dzięki takim akcjom wspólnie z miastem mamy możliwość, żeby wspomagać, wspierać osoby, które takie wykluczenie po prostu mogą zostać wykluczone. Także wszelkie możliwe działania, które są tutaj podejmowane i dla społeczności, i dla naszych uczestników, no są bardzo ważne i mają bardzo taki duży wymiar. Więc cieszymy się, że dostaliśmy kredyt zaufania i że możemy tutaj też na terenie miasta się pokazać. Mam nadzieję, że tych przejść będziemy mogli obstawiać jeszcze więcej i że udział nasz w społeczności tutaj pomocowej będzie jeszcze większy. Dziękuję bardzo.
Przede wszystkim to ja bardzo serdecznie dziękuję za to, w ogóle za pomysł takiego projektu. Myślę, że on jest naprawdę bardzo potrzebny, chociażby biorąc pod uwagę naszą szkołę. Jest to szkoła podstawowa, do której uczęszcza w klasach 1-3 180 uczniów, przy tym są grupy przedszkolne, w tej chwili to 75 dzieciaczków, klasy 4-8, które są na tyle liczne, więc jakby naprawdę potrzebne jest w tym miejscu takie wsparcie osób, które bezpiecznie przeprowadzą, szczególnie te najmłodsze dzieci, które czasami z tym przejściem na drugą stronę ulicy mają problem, chociażby w postaci lęku, a jednak jest tutaj, co widzimy w tej chwili, duże nagromadzenie pojazdów. Więc bardzo się cieszę, że właśnie taka inicjatywa jest w tej chwili realizowana. Myślę, że ona będzie również bardzo pozytywnie dostrzeżona przez rodziców naszych dzieci. Także dziękuję panu prezydentowi, no i oczywiście pani także za to, że państwo zadbaliście właśnie o to bezpieczeństwo.